Kochani, dziś będzie jedna z moich ulubionych historii. Mamy i mieliśmy tak wiele barwnych postaci w naszym kraju, że szkoda by było o nich nie opowiedzieć. I ten życiorys jest jednym z moich ulubionych, bo czytając o tej sprawie bardzo często mówiłam: nie wierzę. I dziś mam szczerą nadzieję, że opowiadając wam tą historię sprostam zadaniu i wy też nieraz powiecie: nie wierzę. Jestem najprzystojniejszy w tym kraju i nie ma potrzeby, abym niszczył sobie ręce. Tylko chamy i motory pracują. Dziś poznacie Jerzego Kalibabkę, zwanego też Tulipanem, autora tego i wielu, wielu innych uroczych cytatów. Człowieka, który był uważany za znawcę kobiet, który z taką łatwością oczarowywał kobiety, że właściwie faktycznie nie musiał się zniżać do pracy zarobkowej. Jerzy Julian Kalibabka urodził się w rodzinie rybaków w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku i jego dzieciństwo nie należało do super łatwych, bo od początku pracował i pomagał tacie na morzu. Kiedy Jerzy ma szesnaście lat, jego ojciec umiera i na Jerzym spoczywa teraz obowiązek zadbania o rodzinę. Z tego też powodu Jerzy nigdy nie będzie się dalej kształcił i jego edukacja zakończy się na podstawówce. Ale jest tak, że mimo tej dużej pracowitości i takiego rodzinnego etosu pracy, Jerzy od najmłodszych lat jest przekonany, że nie pasuje do tego świata i że co jak co, ale on to jest stworzony do lepszego życia, niekoniecznie przepełnionego ciężką pracą. Z wywiadu, którego udzieli dużo, dużo później, dowiemy się, że w końcu musiał się wyprowadzić z rodzinnej miejscowości, bo, cytując, poczuł w sobie nadczłowieka. Jerzy, co to znaczy? Kiedy poproszony jest o dodatkowe wyjaśnienia, dodaje: wydawało mi się, że człowiek zasługuje na coś więcej. I pomijając średnio trafną uwagę nad człowieku, to właściwie trudno mu się dziwić, bo żył nad morzem, przyglądał się ludziom, którzy mieli pieniądze na to, żeby wypocząć na urlopie, przyjechać na kolonię, a on w tym czasie naprawdę pracował w pocie czoła i fajnie, że miał chłopak większe ambicje. No bo czemu nie? Tylko że te ambicje zaprowadziły go niespodziewane, w niespodziewane, przynajmniej dla mnie, miejsca. W wieku dwudziestu jeden lat Jerzy opuszcza rodzinną miejscowość i szuka szczęścia w większych nadmorskich kurortach. Słowo klucz szczęścia, nie pracy. Jednak jest taki malutki problem. Nie ma pieniędzy.
Ma natomiast talent do nawiązywania właściwych znajomości. Z kim? Ano z kobietami. Jerzy szybciutko poznaje starszą od siebie kelnerkę, która musiała być bardzo otwartą osobą, bo oferuje Jerzemu swoje lokum, dzięki czemu Jerzy od razu ma gdzie spać. Ale znajomość trwa bardzo krótko, bo po kilku dniach Jerzy ulatnia się, a wraz z nim co cenniejsze przedmioty z mieszkania kelnerki. W kolejnym mieście Jerzy spotyka dwie Niemki. I w skrócie znajomość ta wygląda następująco. On wnosi do ich życia polot i urodę, a one płacą za niego w kawiarniach i dyskotekach. Ale krótko, bo Jerzy znów się ulatnia. I można by pomyśleć, że skoro idzie mu tak dobrze, a kobiety na jego drodze są tak ufne lub, jak to woli, tak naiwne, to czemu właściwie nie miałby skorzystać? Ale, ale, znajomość z kobietami to nie jedyny pomysł na życie Jerzego. Jerzy rozważa też sutenerstwo i handel walutami. Jednak sutenerstwo nie poszło zgodnie z planem, bo Szczecin, w którym Jerzy próbował swojego szczęścia, był już mocno obstawiony agresywną konkurencją. Jednak Jerzy, jak później zobaczycie, chwilami wydaje się dzieckiem szczęścia i jak zwykle i tak skorzysta na tym pomyśle, bo panie prostytutki najwyraźniej mają do Jerzego słabość i okazują się być bardzo dobrymi nauczycielami życia. Uczą Jerzego podstaw języków obcych, tego jak się dobrze nosić i jak wyglądać na bogatszego niż się jest, może nawet wyglądać na obcokrajowca. I panie okazują się też bardzo szczodre, bo ubierają Jerzego porządnie i modnie. Zatem Jerzy, bogatszy o tą nową wiedzę i szykowne ciuchy, wraca do swoich sprawdzonych metod ze zdwojonym zapałem i teraz wydaje się, że już naprawdę jest nie do zatrzymania. Plan działania jest prosty, ale i skuteczny. Uwodzi kobiety na dyskotekach, a następnie je okrada. E, według niektórych źródeł zdarzało się też, że w kurortach turystki po prostu płaciły mu za seks pieniędzmi i biżuterią. I co ważne, Jerzy nie poświęca swojego czasu za byle co, więc niech sobie nie pomyślą, że wykpią się jakimiś tanimi podróbkami. Jerzy i w tym zakresie już się wyszkolił. Kogo? No oczywiście, że u nowej znajomej. A w tak zwanym międzyczasie poznał kobietę, która pracowała u jubilera i nauczyła go, jak rozpoznawać dobrą biżuterię. Mniej więcej w tym samym czasie Jerzy stworzył też swoją pierwszą rolę. Odtąd przedstawiał się jako złotnik lub ewentualnie syn bogatego jubilera.
I właściwie wszystko układało się zgodnie z planem. Zawód uwodziciel był naprawdę bardzo dochodowy i Jerzy wreszcie wiódł żywot, do jakiego był stworzony. Opływa w luksusy, jeździ taksówkami, pije szampana, ubiera się w peweksach i mieszka tylko w luksusowych kwaterach. Zresztą to ostatnie to też jest taki element planu, no bo gdzie poznać bogate dziewczyny, jak nie właśnie tam. No i jest też tak, że raczej nie wraca w te same miejsca, bo zdarza się, że na pożegnanie okrada właścicieli kwater. Ale mimo że Jerzy jest doskonale zorganizowany i czujny jak ważka, raz na jakiś czas zatrzymuje go milicja obywatelska. To jednak w żadnym razie nie łamie ducha Jerzego, który równie często tej milicji ucieka. I kochani, jeśli ktoś ma jeszcze wątpliwości, czy życie Kalibabki nadaje się na scenariusz filmowy, to Jerzy zdecydowanie rozwiewa wszystkie te wątpliwości podczas jednego z aresztowań. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku milicja osadza Jerzego w areszcie. I oczywiście od razu Jerzy okazuje się trudnym aresztantem, bo skarży się na silne bóle w klatce. I właściwie nie wiadomo, czy kręci, czy nie, ale w końcu milicjanci decydują się przyjrzeć sprawie. Konieczne jest wykonanie R T G. Tylko jest jeden malutki szczegół. Badania nie da się zrobić w kajdankach. A co robi nasz Jerzy zaraz po zdjęciu kajdanek? Natychmiast wyskakuje przez okno, na szczęście jedynie z pierwszego piętra, biegnie w kierunku zalewu, przepływa go i wskakuje do pociągu, zbiegając całkowicie osłupiałej milicji. Jak można się domyślić, to się milicji nie spodobało. Od tego momentu Kalibabka zostaje uznany za wroga publicznego. Jego zdjęcie i rysopis pojawiają się w telewizji. Wzrost metr siedemdziesiąt pięć, szczupły, włosy blond, oczy niebieskie, często zmienia fryzurę. Rysopis bardzo oschły i w ogóle nie oddający rzeczywistości. Ani słowa o tym, <laughs> że Jerzy jest czarujący, szarmancki, że ma aurę playboya, że lubi kozaczki, obcisłe skórzane kurtki i biżuterię. Tak czy tak było blisko, więc po tym wydarzeniu Jerzy idzie po rozum do głowy i zmienia sposób działania. Teraz podróżuje z małym, ale atrakcyjnym i przede wszystkim zapatrzonym w niego gangiem kobiet. W skład gangu wchodzi zazwyczaj cztery do pięciu kobiet. Skład zmienia się często, bo jak powie później Jerzy, ciężko obstawać przy raz już wybranych, skoro Polska ma bardzo wiele pięknych kobiet i jest w czym wybierać. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku Jerzy poznaje najważniejszą wspólniczkę, Małgorzatę. Małgorzata mówi później, że Kalibabka to był jej pierwszy chłopak.
Wracając do gangu wspólniczek, kobiety mają za zadanie namierzyć i zdobyć zaufanie zamożnych, ale też względnie atrakcyjnych kobiet, bo brzydkimi Jerzy nie zaprząta sobie swojej pięknej głowy. Następnie wspólniczki mają przedstawić dziewczynie Jerzego jako bogatego złotnika albo sportowca, syna ambasadora, który jest tak oczarowany wdziękami przyszłej ofiary, że nie może sobie darować i musi ją obdarować drogim futrem lub biżuterią, albo, jak twierdzą inne źródła, sprzedać jej futro lub biżuterię, ale naprawdę z tej miłości w okazyjnej cenie. Tak działa miłość, kochani. A skoro ten czarujący mężczyzna jest w otoczeniu kobiet, to cała sprawa wydawała się dziewczynom bezpieczna. Aż do momentu, kiedy Jerzy wraz ze wspólniczkami zapraszał upatrzoną dziewczynę na wycieczkę, która niespodziewanie kończyła się w lesie, a tam charakter Jerzego bardzo się zmieniał. Nagle kazał dziewczynie rozbierać się i on albo wspólniczki robiły nagie dziewczynie zdjęcia. Jerzy od razu informuje, że wobec jakiegokolwiek sprzeciwu lub próby zgłoszenia na policję rozwieszą jej nagie zdjęcia na słupach w całym mieście. Następnie dziewczyna musi oddać pieniądze przeznaczone na okazyjne futro lub biżuterię i zostawić w rękach gangu wszystkie swoje kosztowności. Jeśli jednak ofiary sprzeciwiają się planom Kalibabki, to trzeba użyć przemocy. Sam Kalibabka oczywiście ręce ma czyste. Tłumaczy swoim wspólniczkom, że nie może bić nieletnich, bo za to mogą go oskarżyć. Ale na szczęście ma lepszy plan. Nieletnie kobiety, a tylko takie były w gangu Kalibabki, mogą bić inne nieletnie. Więc czasem im się zdarza. Nowa, ulepszona metoda działania wydaje się niezawodna i gang podróżuje po całej Polsce i okrada masę kobiet. W tym nagle i zupełnie niespodziewanie złotą passę przerywa aresztowanie Jerzego i Małgorzaty w Szczawnicy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku. Para właśnie je śniadanie, więc czas jest niefortunny. Cytując Jerzego: zawsze jestem głodny, jak spotyka mnie taka nieprzyjemność. Tragiczne jest to, że z takiego świata przeskoczyłem od razu do więzienia. Ale jest jeszcze gorzej, moi drodzy. Tym razem Jerzemu nie udaje się uciec z aresztu. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku, ósmego marca, więc o ironio w Dzień Kobiet, po bardzo długim procesie, po przesłuchaniu ponad dwustu kobiet, Jerzy zostaje skazany na karę grzywny oraz karę łączną piętnastu lat pozbawienia wolności za gwałty, oszustwa, wyłudzenia, pobicia i uwodzenie nieletnich. Jerzy przyznaje się do większości zarzucanych mu czynów, ale nie do gwałtów. Uważa też, że wyrok jest zdecydowanie zbyt surowy.
Ale w międzyczasie Jerzy Julian Kalibabka staje się bohaterem masowej wyobraźni, chociaż właściwie nie do końca wiadomo, co o nim sądzić. Bo z jednej strony zarzuca mu się te wszystkie niecne czyny, z drugiej strony postrzega się go w społeczeństwie jako takiego szelmę, który używał życia, taki nasz polski Casanova, może nawet trochę Bond. Tylko z tymi gwałtami tak trochę nieprzyjemnie. No ale przecież się nie przyznaje. A pikanterii temu wszystkiemu dodaje fakt, że część pokrzywdzonych kobiet wprawdzie zeznawała przeciwko niemu, ale mimo to nadal wierzyła, że Kalibabka je wszystkie kocha i po prostu tak jakoś to się wszystko niefortunnie potoczyło. Ba, te, które akurat nie są zajęte pisaniem i wysyłaniem do aresztu listów miłosnych, koczują pod aresztem. Dlatego strzałem w dziesiątkę jest pomysł wywiadu z Kalibabką. Jerzy zgadza się pod warunkiem, że dostanie swoją porządną koszulę, żelazko do wyprasowania tejże oraz suszarkę, żeby, porzo- żeby porządnie ułożyć włosy. I tu możemy zobaczyć jedną z moich ulubionych scen w filmie dokumentalnym o Kalibabce. Widzimy mocno skonfundowanego mężczyznę, prawdopodobnie filmowca albo mm, pracownika komendy w Nowym Sączu, który dzielnie trzyma małe turkusowe lusterko, podczas gdy Jerzy w skupieniu doprowadza do porządku swoją fryzurę z pomocą grzebienia i turkusowej suszarki. W końcu, jak Jerzy już się ogarnia i wszystkie jego życzenia zostają spełnione, e, prezentuje się już godnie i udziela wywiadu, a sam wywiad jest w ogóle przeżyciem surrealistycznym dla większości widzów i zdecydowanie polecam. E, słyszymy między innymi wiele zasadnych pytań dziennikarza, które mają rozwiać wątpliwości co do Kalibabki oraz wiele odpowiedzi Jerzego, które absolutnie niczego nie wyjaśniają. Dziennikarz stara się przede wszystkim dzielnie ustalić stosunek Jerzego do kobiet. Na pytanie, czy nie żal mu było tych wszystkich oszukanych kobiet, Kalibabka zamyśla się. Czy żal? Zawiesza dramatycznie głos. Tak, niektórych żal. Ale uważam, że nie wiem, czy bym powiedział, że jest to było moim powołaniem. Kochałem je wszystkie, co niektóre bardziej. Szybka zmiana kadru i dowiadujemy się w międzyczasie od Małgorzaty, wspólniczki Jerzego, że miłość Kalibabki była uczuciem co najmniej skomplikowanym, co potwierdza też właściciel jednej z kwater, w której się zatrzymali. W tej miłości obowiązywał szereg zasad. Między innymi Małgorzacie nie wolno było podnieść wzroku wyżej niż ponad czyjeś buty. Za nieposłuszeństwo była regularnie bita.